Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota na tydzień od dwudziestego ósmego listopada do czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję kartę dla każdego znaku. Pierwszy znak baran. Siedem buław. Byk. Sprawiedliwość. Bliźnięta. Król mieczy. Rak. Trójka mieczy. Lew. Kró-, królowa monet. Panna. Rycerz monet. Waga. Diabeł odwrócony. Skorpion. Siódemka kielichów odwrócona. Strzelec. Sąd. Koziorożec. Paź buław. Wodnik. Trójka buław. I ostatni znak ryby. Umiarkowanie. Pierwszy znak baran, siódemka buław. Cel do osiągnięcia. W tym tygodniu będziemy opowiadać się za prawdą, a niektórzy będą bronić swojej racji. Będziemy odważni, wytrwali i odniesiemy sukces. Byk. Sprawiedliwość. W tym tygodniu będziemy mieli umiejętność oceny wszystkich argumentów, zarówno tych za, jak i tych przeciw. Będziemy odpowiedzialni. Nadszedł czas na uporządkowanie swoich spraw pod względem finansów, pod względem emocji, pod względem społecznym czy prawnym. Bliźnięta, król mieczy. W tym tygodniu do życia będziemy podchodzić racjonalnie. Postawimy sprawę jasno i klarownie. Również dostaniemy pomoc, która będzie skuteczna. To może być pomoc z u-, z urzędu, z policji czy od Straży Miejskiej.
Rak. Trójka mieczy. To jest lęk. To są wyznania, które ranią i są powodem do łez. Natomiast tutaj jest obciążenie psychiczne z domu rodzinnego. Również niepoprawnie zamknęliśmy temat z przeszłości i to wraca. Należy uporządkować swoje emocje, aby być szczęśliwym człowiekiem, bo ja tutaj nie widzę szczęścia. Lew. Królowa monet. W tym tygodniu będziemy mieć dobrą sytuację finansową. Będziemy zadowoleni z sytuacji, będziemy stali mocno na ziemi, będziemy odpowiedzialni. Pokażemy swój charakter. Panna. Rycerz monet. W tym tygodniu będziemy mieć stabilność finansową, psychiczną i zawodową. W tym tygodniu załatwimy sprawy, które dotyczą nieruchomości. Ten partner jest stały w uczuciach. Również będziemy działać rozważnie, bo nie będziemy chcieli już popełnić tego samego błędu. Waga. Diabeł odwrócony. W tym tygodniu możemy podjąć działanie, ale to działanie może być nieskuteczne. W tym tygodniu może zabraknąć takiej kontroli nad emocjami. Możemy być zależni od czegoś albo od kogoś w niezdrowy sposób. W tym tygodniu możemy coś stracić w głupi sposób. Skorpion. Siedem kielichów. Odwrócone. W tym tygodniu podejmiemy dobrą decyzję, dobry wybór. Będziemy realistycznie podchodzić do życia. Ta decyzja będzie wymagała działań. Również w tym tygodniu pozbędziemy się iluzji. Sąd. Strzelec. Sąd ostateczny. To może być tydzień wybaczenia i rozliczenia z przeszłością. W tym tygodniu powróci osoba lub sprawa z przeszłości, z którą trzeba się rozliczyć. To może być tydzień oświecenia, wyjaśnienia.
Koziorożec. Paź buław. W tym tygodniu będziemy odważni, obiektywni. Podejmiemy działanie. To może być tydzień dużej swobody, dobrej komunikacji. Niektórzy zakochają się. Wodnik. Trójka buław. W tym tygodniu będziemy planować swoją przyszłość już bez lęku czy bez oporu. Bez oporu. To jest dobry tydzień na planowanie podróży. To jest tydzień na zmiany. Te zmiany są potrzebne. Te zmiany będą na różnych płaszczyznach. Ryby. Umiarkowanie. Spokój, cisza, zastój. To jest takie pogodzenie się z ludźmi czy sytuacją. W tym tygodniu możemy być powściągliwi. Również możemy szukać spokoju. To może być tydzień dobrego przepływu, umiaru, takiej zgodności z samym sobą. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.